Skarner. Champion, o którym praktycznie nikt już nie pamięta. Nie wiem, kiedy ostatni raz, kiedykolwiek go widziałem. Gdzie jest Skarner? Gdzie się schował się? Praktycznie nikt tym nie gra, a jak już gra, to raczej gdzieś w lesie. Ale jest jeden ziomek na koreańskim serwerze, który mimo to już nikt tym nie gra, wyciąga sobie Skarnera na topie i wbija challengera. Playstyle dosyć nietuzinkowy, bo jak typowy tank na topie, nie farmi, a perma roamuje. Więc jako że wygrywa dużo gier, jest mega mocny, zobaczmy, co ten ciekawy, spicy, zapomniany pick ma nam do zaoferowania. Wchodzimy do gry i od razu zobaczmy sobie, jakie gra runy. Jest to jakiś phase rushyk i do tego oczywiście inspiracja. To jest setup bardzo pod bieganie i setupowanie różnych rzeczy, bo jest water walking, jest celerity, jest approach velocity. No bo wiadomo, tutaj playstyle jest taki, że raczej chcemy kogoś wziąć, dobiec, wciągnąć pod tower, zgrabować do naszej drużyny, no i w ten sposób grać, bo to jest taka CC maszyna. On tutaj nie będzie jakimś masakratorem, ale raczej będzie coś tam chciał setupować dla drużynki. Jakiś dziwny invade, widzimy, że przeciwnicy też invadują, ale w drugiej strony, więc może tutaj naprawdę niezłe Kongo się stać na pierwszym levelu, a Skarner raczej powinien dać radę, bo tutaj fajny stunik, całkiem tanki. No i też zobaczcie, że gra Ghosta, więc tutaj naprawdę chce szybko biegać, więc jak już tak się złapie, no to nie ma jak uciec. No i zamysł raczej jest taki, że chcemy rzucić E, dobiec do przeciwnika, no i potem może wciągnąć go pod tower, w ten sposób nawet zabić na linii. Oj, i tutaj chyba pierwszy jakiś spotting poszedł, więc zobaczymy, czy zaraz nie będzie tutaj jakiegoś mega siwego dymu. Będą face czekać i patrzcie, od razu odpala Ghosta. Rzucę tutaj E, żeby zestunować gdzieś dalej, bo wie, że raczej, no tutaj może lecieć gdzieś dalej. I dwa stuny, no dwa stuny na tym pierwszym levelu, no całkiem mocne. No i jest first bloodzik, no głównie ze sprawą tego Ghosta tutaj, no dwóch zestunował i zobaczymy, co będą dalej robić. Czy będą dalej gdzieś wchodzić, czy on pójdzie na topa? Raczej bym powiedział, że gdzieś dalej będą wchodzić, bo tym Skarnerem on ma 3-4 creepy na minutę, może ewentualnie max 5, więc raczej o to się nie boi. Podejdzie, złapie jeszcze stuna, cyk, pyk, no i Nidalka zabije tego Nunersa. I elegancko, elegancko setupowane, bo rzucasz stuna i Nidalka, no ma free dzidę, więc bardzo fajnie. Też to jest taka popularna sobie taktyka. Nie wiem, czy to właśnie my gramy na Flexie, czy SK Telecom i inne drużyny na właśnie MSI. Bierzesz na topie i wchodzisz po prostu na invade na red buffa.
Sajona.
Tam się najwyżej wywrócisz, jakiś diving można na bocie zrobić. No i to zawsze raczej powinno działać, bo OP pasywkę działa tylko ze więc raczej bym nie tutaj nie próbował, no ale dropowanie jakichś wave'ów z topa, no to nie jest tam jakaś największa strata, zwłaszcza że można zawsze potem szybko tepnąć.
Sion. Sionem.
Tutaj laning phase, no raczej nie kontestuje na razie tej Sejuani, po pierwsze z levelu do tyłu, po drugie, no Skarner nie jest jakiś taki super silny jeszcze do tego momentu, więc po prostu chyba będzie używał E, żeby sobie polast hitować, cyk, last hit wleciał na konto, no i grzecznie se stoi z tyłu. Skarner też jest taki trochę bohater, o którym no, nikt nie pamięta, już odszedł w zapomnienie. Taka trochę sytuacja tutaj z przywołaniem tego Skarnera, normalnie tak jakbyśmy napisali do naszego kolegi z podstawówki po 10 latach nie odzywania się do siebie, czy ma nam pożyczyć na przykład stówkę, jakiś taki szybki bliczek, bo jesteśmy w ciężkiej potrzebie. Niby spoko, jeżeli byliście kiedyś z ziomalami, no ale trochę dziwnie. Trochę dziwnie tak tutaj wrócić. Tutaj grzecznie sobie poczeka, aż się skraszuje ten wave. Ma full HP, więc no od dive'a raczej nie musi się bać. O tej Skarnera chyba dosyć ciężko byłoby zdajwować. W międzyczasie, patrz, zobacz, zobacz widzu. Gdzieś tutaj wchodzi ten kolega głęboko, więc może tutaj skontestować.
I on tutaj gdzieś zszedł. I patrzcie, dropuje wave'a. To jest bardzo nietuzinkowe zachowanie. Bardzo, no nie spodziewałbyś się tego raczej po zawodniku topa, że straci 3 wave'y po to, żeby zejść i pomóc junglerowi. No ale teraz tutaj raczej powinien zabić tę Sejuani, chociaż jest Irelia, więc mogą być lekkie problemy. Patelniarz skoczy, zabije i będzie to jeszcze kajtował. Tu jest, bije się wokół tego Shrouda, więc on tutaj jest naprawdę silny. Całkiem sporo tutaj tego robi. No i bardzo mocny jest ten setup. Bardzo mocny ten stunik tutaj. Zobaczymy, czy jeszcze włapie. Auto z Q i odda killa dla Nidalki, więc mega w porządku. I patrzcie, 5 asyst, 5 creepów. Tutaj sobie jeszcze wycofa, no musi cofnąć, no bo jeżeli teraz by tutaj podszedł, to nie jest w stanie kontestować w żaden sposób tej Sejuani. Pół HP i pół levela do tyłu, ale ten wave nie jest idealny. Buty pod cooldowny, wybór raczej stabilny i raczej fajny na tym Skarnerze, bo chcę po prostu spamować tymi skillami. Cooldowny na Skarnerze mega oddają, no i te buty są zwłaszcza fajne, tanie i dużo dają, bo jeszcze Ghost będzie szybszy, więc mega dobra opcja. I zobaczcie, wave na topie astronomicznie tragiczny. Wie, że nic z nim nie zrobi, no i to jest właśnie taki trochę playstyle. Podejść pod mida, może coś tutaj sprawdzimy, może nie. On tak trochę biega i trochę się kręci w kółko. No to jest bardziej taki roamujący Skarner. I jak na papierze może dać się dość słabe, to o dziwo nawet jakoś działa. Jest <laughs> szybko sprokowany phase rushyk, zapiernicza jak Formuła 1 i ucieknie. 36 do 6 creepów. Jakbyś kliknął tab i zobaczył tą sytuację w swojej grze rankingowej, pomyślałbyś, kurde, mam jakiegoś impostora, to jest win trader. Kogo mi dobrało? Tragikomedia. Ale teraz elegancko, grzecznie sobie dobije parę tych creepów. Jest tam jakaś afera na midzie. Jest tu Sejuana. I Nidalee upadnie. No jako, że widział tam Sejuani, teraz pyk, selek elegancko. Rzuci sobie E, rzuci Q, przepuszuje tego wave'a. Nawet jakoś tak, nie aż tak tragicznie wygląda last hitowanie i farmienie na tym Skarnerze. Wave tutaj nie jest zły. Plan jest taki generalnie, że maksujemy E, to E ma no, mały cooldown, bo 10 sekund, no ale też musimy pamiętać, że za każdym razem jak walniemy, dziabniemy przeciwnika, a raczej nawet nie przeciwnika, tylko nawet miniona, który został z tego E naznaczony, no to spada nam ten cooldown, więc to naprawdę całkiem szybko puszuje. No i tutaj wave'ik przepuszowany, pewnie sobie tutaj cofnie, 300 golda na jego koncie, więc zobaczymy, co zakupi. Może weźmie coś w Credo, bo gra runa, jaką jest Futures Market. Oj tak, widzimy, że tutaj kupił sobie kryształ w Credo. Co prawda, no nie wiem, czy aż takie super, zwłaszcza że wiemy, że ma mało resursów, a każdy taki zakup w Credo to jest minus 50 golda, więc nie wiem, czy to aż tak było warte. To i ciekawe, że idąc na linię, idzie właśnie przez dżunglę swoją, bo wie, że szybciej dojdzie, korzystając z tego, że ma tam ten swój kryształ odpalony. Tutaj szybki trade, proknie stuna i pójdzie z powrotem na topa. Jak na razie gdzieś tam są jakieś dymy w bocie czy coś. Sejuani go tutaj proksuje. O, on zbyt dużo nie może z tym zrobić, jest dwa levele do tyłu.
Więc to jest taki dosyć ciężki playstyle, bo z jednej strony dużo setupujemy i dużo zaraz zacznie roamować, ale z drugiej strony no musimy uważać, żeby na tym topie no nie wchodzić w jakieś zbędne trade'y. Ale tutaj bardzo fajnie już te creepy wpadają, bardzo fajnie się przyjemnie tutaj last hituje tym, więc nie wygląda to źle. I zobaczymy, jaki będzie jego dalszy plan na tą rozgrywkę. Sejuani tutaj raczej perma pushuje i bierze wszystko, on tutaj to będzie odbijał, więc jeżeli tak będą grać, no to całkiem sporo tych creepów będzie. No i zobaczcie, że jak tutaj walniesz parę tych autoataków, to okazuje się, że możesz bardzo szybko dwa razy E rzucić w creepy. Wave tutaj odbity, no i widać, że będzie zaraz jakaś afera pod midem, więc w tą stronę się tutaj będzie kierował. Ma Ghosta. Wygląda to kolorowo, chyba jakiś disengage pójdzie, ale jest to tym Skarnerem i ma już szóstkę. Ma już szóstkę i to jest ten moment, w którym może próbować zaskoczyć kogoś wciągnięciem czy czymś tego typu. Jest na rzece, taki Skarner na rzece, jeżeli ma jeszcze kryształ przejęty, to jest naprawdę kurde silny. No i trochę się tutaj tak kręci jak takie gówno w przeręblu. Przejęty kryształ i wbiegnie w topa, jest tutaj też Nidalka. No i to jest właśnie to, że chcemy grać razem z naszym junglerem. Bo my tutaj jesteśmy głównie setuperem. Rzucił, nie trafił E, ale w międzyczasie walą sobie parę razy w creepy, żeby ten cooldown na E nieco mu spadł. Stankuje teraz Śnieżkę. Zestunuje. No i kurde, słabo. Słabo to wyszło, bez polotu, ale nikt tutaj nie umarł. No tak szczerze mówiąc, jak na razie, tym Skarnerem jest trochę bezużyteczny. Obrażeń to jeszcze nie ma. Więc uda się do bazy, 600 golda na jego koncie. Nie wiem, czy to najlepszy base. No właśnie, nie będzie tutaj base'ował, bo dosyć spory wave'ik jest pod towerem. I bardzo ciekawe, że zawsze jak rzuca to E, no to stara się jak najwięcej razy sprokować je, tak żeby ten cooldown na E mu znowu spadł. Więc kupi Kindle Gema, 300 golda jeszcze. Zobaczymy, czy coś z tego jeszcze wybierze. Generalnie plan jego jest taki, że zazwyczaj kupuje Frostfire Gauntleta. Teraz stepnął do mida, bo chyba widzi, że gdzieś tu będzie jakaś afera. Nie wiem, nie wiem czemu. Dziwne. Raczej tutaj szuka gdzieś afery, niż chce wziąć po prostu te parę wave'ów z topa. Pod tym midem zawsze może setupować i coś skowerować swoją Nidalkę. Nadal nie wraca. Nadal będzie biegł tutaj gdzieś wokół tego, co się dzieje. On tu wyniuchał, że zaraz będzie jakaś afera na Drake'u, dlatego też w tamtą stronę się kieruje. Tutaj bardzo świadomie przychodzi pod towerem, tak na daleko, żeby przypadkiem jakiś creep go nie zauważył. Z jednej strony tutaj bajtuje na tą Irelię, z drugiej strony będą chcieli tutaj chyba chcieli przejąć tego Drake'a. Przejęli mu kryształ, więc trochę średnio. Aszka za rołem. Są tutaj jakieś dzitki. Prawda, Drake wzięty, no ale zobaczmy, co zrobi w tym fajcie. Cyk, stun. I wciąga, wciąga Zaję, wciąga Zaję, Zaję się nie może ruszyć. No i umiera. Teraz jeszcze cyk, teraz tego zestunuje, nawet nie musi zestunować. No i okazuje się, że Nidalee robi triple killa. Wszystko elegancko setupowane przez niego, więc no.
Bardzo świadomie. No to jeszcze zanim zestunował tą koleżankę, to wziął, patrzcie, zaatakował wszystkie te creepy, tak żeby cooldown tego stuna mu spadł i żeby znowu teraz mógł to zestunować. Wow! Naprawdę tutaj praktycznie perma stunuje ten Skarner. No zobaczcie, że też kupił dwa itemy pod CDR-a. Najpierw Boots of Lucidity, a potem Kindle Gem. Więc no trochę sobie już tego akumuluje. No i teraz chyba po prostu grzecznie wróci do topa. No i mimo iż jest 42 creepy do 98, w goldzie tylko 1000 strat. 1000, może tylko, ale aż, albo aż. Ale całego team jest plus 3000. I to głównie przez to, że on tutaj bardzo fajnie pomógł i wiele, wiele siebie poświęcił dla drugiego człowieka. No i będzie raczej chciałby raczej grać z tą Nidalką. Dziwny control ward placement. Dziwne, że nie postawił tego na skraju, bardziej na środku tego. Nie do końca rozumiem, czemu tak akurat zrobił. Nie, czemu w ogóle postawił tam pink warda w momencie, gdy wie, że traci prio i raczej go nie będzie mógł obronić. Na dobrą sprawę tutaj zwaste'ował 75 golda, jeszcze oddał dla przeciwnika 20 parę. I w ogóle ostatnio jest taki dosyć ciekawy ruch Debuffsa Nemesisa, żeby nie kupować bezużytecznych itemów. Czyli nie kupujemy pink wardów, nie kupujemy potek, kupujemy jakieś kule, tiry od razu, żeby nie waste'ować golda. Afera, od razu jest na tej aferze. Cyk, stunik, no i zabije. Jest tutaj całkiem szybki, więc może kogoś tutaj zaraz wbiegnie i dobije. Max E, potem W, Q na samym końcu. No z tego E całkiem spoko obrażenie już bije, no ale przede wszystkim ten stun. Ten stun jest całkiem silny. Jak można go bardzo często prokować. Tutaj może zaraz pokusi się o wyciągnięcie kogoś. Zeslowowany, zestunowany i teraz jeszcze wciągnięty. Aszkę się rzuci arrowem, znowu stun od niego. Więc tutaj naprawdę takie chain CC jest trochę porąbane w tym wszystkim. Więc to jest chyba jedyny atut tego czempiona, to to, ile on tutaj CC-ków ma, ile tych stunów. Może taki kurde Skarner na midzie miałby rację bytu? Ojej, oj. Tutaj bardzo niefajnie podszedł i bardzo niefajnie dostał, no ale Nidalee tutaj wszystkich zabije i ten tower shot, no niepotrzebnie, niepotrzebnie. Tutaj chyba troszkę już zgridował, ale szczerze bardzo ciekawy jest ten playstyle. Jeżeli masz taką Nidalkę, no to taki Skarner jest ideolo. Bo Nidalka, szczerze mówiąc, nie jest najlepszym czempionem do momentu. Do momentu, aż nie okazuje się, że ziomek, który nią gra, jest mega astroczysty i mega dobrze gra. Jeżeli masz jeszcze dużo setupu w swojej drużynie, no to Nidalka jest idealna. Tutaj w tym team compie zajebiście siada, bo nie dość, że w Nunersa bardzo łatwo jest go outfarmić, bardzo łatwo jest go kontestować, no to jeszcze ma setup dosłownie na każdej linii. Pantheon klika W, stun, Dzida siada, dead. Skarner ciąga, stunuje, Dzida siada, dead. Botlane, Ashe Arrow, follow up w Dzidę, dead. Więc naprawdę, no to są momenty, gdzie aż Nidalką się gra przyjemnie. A potem się okazuje, że dostajesz jakieś pajace w teamie, typu Yone na topie, na midzie, co może być na midzie bezużytecznego? Irelia, jakiś Zed, a na bocie też jakieś gówna bez CC-ków, Soraka, Ezreal i szczerze mówiąc chce ci się zesrać.
Zobaczcie, jeszcze tutaj gdzieś tepuje. Tutaj widzi, że jest akcja, więc tepuje, a ma tej Ghosta. Zaraz go odpali i to jak wbiega jak Formuła 1. Cyk, ściągnięty, pod Ezreala zabije. Znowu tutaj stunik, jeden, zestunował i od razu biegnie do drugiego. Cyk, stunik, znowu stun, ulala i to jest stun w stuna. I Ezreal tej czyści. Więc ideolo, ideolo zagrywka z jego strony. Kurde, to było niezłe. I bardzo mocne jest to, jak walniesz to E, to jeszcze z typa nie zejdzie i na sam koniec walisz mu tego stuna i potem możesz od razu następne E walnąć i znowu go zestunować. Taki double stunik. Całkiem mocne się to wydaje. No i też tutaj takie rzeczy jak to, że będzie teraz chyba chciał podejść i pomóc chłopakom z tym towerem, zamiast zgarnąć sobie ten juicy, elegancki bot wave, który tutaj jest. No ciekawe, ciekawa zagrywka, ale teraz przez to też będzie mógł od razu z Nidalką pójść w Heralda, więc bardzo świadoma gra z jego strony pod względem tego, gdzie musi być, kogo musi gdzie ustawić i gdzie jest jaki obiektyw, który powinni wziąć. No i tutaj full up Nunes, więc ta kulka całkiem spora. Jest jakiś engage od Pantheona. On jeszcze tutaj będzie biegł postronnie. Gdzieś tam stoi, hejtuje. Teraz nie ma E, więc jest trochę bezużyteczny. Wciągnie w tą Irelię, która wejdzie i elegancko właśnie zneutralizował cel, który no musi tutaj wejść. No i spoko, co prawda w tej walce nie zagrał jakoś dobrze, bo nie trafił w nikogo stuna, a jak nie trafisz tego stuna, to masz cooldown bardzo spory, bo to jest 8 sekund i nie możesz sobie go w żaden sposób zmniejszyć, więc trochę średniawa. No tutaj oczywiście bijąc tego smoka na tym krysztale, no mega prosto, mega prosto. Skarner, gdy bije się na tym krysztale, okazuje się, że nagle jest innym czempionem i bardzo silnym. Dobra, tutaj jeszcze ani razu nie zagrał sztuczki, żeby kogoś wciągnąć pod tower na milionie movement speeda, no ale też nie było za bardzo okazji. No jeżeli są takie gry, gdzie się perma fightujemy, mamy perma rozpierdalaczy, mega early game stomping team comp z Nidalee i Pantheonem, no to tutaj ideolo, ideolo taki Scar, Scar, Skarmar. No i nawet weźmie, zgarnie jednego wave'a. To jest nie wiem który wave, który tutaj zgarnął od jak dawna, ale zostanie zgarnięty przez niego. Jeżeli chodzi o itemy, no buduje tutaj Sunfire'a. Nie wiem, czy to do końca jest takie mądre z jego strony. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o item buildy, no to trochę on intuje, bo kupuje drogie itemy pod tanka, zamiast skupić się na tanich itemach pod supporta. Biorąc pod uwagę, że on tutaj zbytnio nie farmi. Oj, wciągnie tutaj kolegę pod tower? Nie, zabrakło milimetra. Zobaczcie, że to jest stun za stunem, bo najpierw rzucił E, bije parę creepów i potem dopiero atakuje przeciwnika z tym stunem, bo wtedy wie, że ma jednego za drugim. Szkoda, że tutaj dostał stun od tej Ireli, bo inaczej mógłby ją wciągnąć pod tower, ale niestety przyszedł tutaj Nuners i trochę zniszczył mu plany. Więc trochę szkoda.
To jest jakaś afera. Ładne E, zestunuje jednego. Patrzcie, jak stoi centralnie przed Ezrealem, żeby tutaj go spilować i zablokować wszystko, co mogło w niego lecieć. To jest właśnie piękne. To jest właśnie piękne. Widać, że tutaj kolega ogarnia granie tankami. To właśnie można rozpoznać po tym, jak to się pozycjonuje w teamfightie jako tank. Czy jest właśnie jakimś bambikiem, czy mega kozakiem. Gdzie właśnie mega lepsi zawodnicy jako tank nie do końca zajmują się tym, żeby przyjmować obrażenia, a raczej tym, żeby blokować obrażenia, które może przyjąć twój team. I nie stoi jakoś głupio na frontline, tylko elegancko piluje i próbuje setupować coś dla swojego AD carry. Tutaj zrespi się, niby jeszcze tu jest jakaś bitka i poleci jakiś taki tepek, a tutaj chłopacy wszyscy odskoczą, więc no taki tepek typu zwaste'owany. Ale better safe than sorry, tutaj widać jeszcze jego niezadowolenie. Pokazał tą pszczółkę, pokazał, co o nich wszystkich myśli. Au, nie trafił. Nie wiem, czy tutaj nie jest trochę overextend z jego strony. No ale on tutaj może mieć wywalone. To jest taki szybki. Wciągnie sobie jeszcze, zagra pod Nidalkę. Ta oczywiście trochę zintowała i nie trafiła stunem. Znaczy nie trafiła dzidą. No ale jedna, druga nie ma znaczenia. Jak i tak jest tak sfidowana, że takie są dzisiaj sadzi buły, że to głowa mała. Nunes to jest ciekawym planem Empire tak zwanego. Próby oszustwa i zerkowania w krzaku, ale niestety wizja tej była, więc nikogo nie zaskoczył. No i też tym Skarnerem tak fajnie gra w tych teamfightach, bo nie wchodzi jak taki brain do przodu, tylko rzuci sobie to E takie, potem wydodżuje co trzeba. Jak znajdzie okazję, to podejdzie, zestunuje. Gra bardzo mądrze i świadomie. Jeszcze pod taki playstyle z popularnych właśnie czempionów na topie, to był jakiś taki Zac. Głównie tutaj chodzi o to, że masz wywalone w to, co się dzieje na linii, wywalone w creepie, po prostu biegasz i setupujesz zabójstwa dla swojej drużyny i bardziej im pomagasz. Jakaś akcja, ucieczka, pewnie po prostu tutaj się cofną, zrecallują, a zanim to jeszcze wszystko zrobią sobie Dragona. No i na dobrą sprawę, najprościej to jest po prostu poczekać do Nashora, zdobyć tego Nashora, no i wtedy grzecznie skończyć. Chociaż do tego jeszcze trochę sporo czasu, bo przed chwilą ledwo co im się kończy Nashor, ale no, może tej kogoś włapią jakoś losowo. Jeden portal, drugiego portala już nie korzysta. No i wbiegnie, biegnie, biegnie, idzie, idzie od razu tam, gdzie jest afera, tam gdzie jest Panteon, bo tutaj można skowerować, może tutaj gdzieś będzie jakaś afera. Oczywiście trzeba przejąć kryształ, bo chcemy tym Skarnerem grać wokół naszych kryształów, naszych silnych stron. I tutaj, jeżeli dobrze się postara, może po prostu wziąć kogoś i wyciągnąć. Wydodżował tę ereczkę. Co prawda nie miało to zbyt dużego znaczenia. Stała Aszka, nic by to nie zmieniło. I bardzo agresywnie tutaj grają, no ale IS i Nidalee mogą sobie grzecznie z tego wyskoczyć, więc im to nie straszne. Jest teraz wow, elegancko, na spokojnie, wezmą sobie ten tower, ram pam pam, jep jep jep, nic nie bije ten Skarner, co tu jest?
Nidalee oczywiście musiała ponieść się marzeniom, zintować, stracić 10 stacków na Medjayu i oddać shutdown. To prawda, na szczęście są tak sfeedowani, że nie ma to znaczenia. Poczeka, aż się skończy stun od Pantheona i potem wciąga i nic nie może zrobić. Tutaj już taki trochę akt rozpaczy z jego strony. No ale Ezreal chyba powinien tutaj trafić Qska, no i skończą tę grę.